Drogie dzieci, przeczytam wam dzisiaj wiersz Jana Brzechwy Na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, wam tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepko, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka, zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co, kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler, westchnął seler.